Hejka, to ja, czyli Arex, a to drugi odcinek z gry Parkan dwa. Eee, poprzedniej mieliśmy prolog, a teraz już początki fabuły. Eee, na sumie chciałbym powiedzieć, że niby naprawiłem lekkawo ten błąd, mam nadzieję, że będzie mniej się on pojawiał. Zainstalowałem po prostu inną, e, tą samą grę, tylko na in, z innej płyty. Eee, z Klika dwa tym razem. Mm. No to zaczynamy, lecimy na planetę pierwszą, już w sumie trzeci raz to nagrywam.
Pilot automatyczny jest włączony.
Ale o tym może później.
Cel lotu został osiągnięty.
Wzywam okręt patrolowy. Pomocy! Zostałem zaatakowany przez piratów. Patrol? Najpierw zajmę się tą łajbą, a potem tobą, handlarzu. Nieznany okręcie patrolowy przekazuje pilny komunikat. Dziękuję za pomoc i do zobaczenia.
Mhm. No znowu mamy ten błąd. O, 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 kurczę. No pewnie. Będę chciał zabordażować ten sta y, statek. A. Szkoda, że mamy trochę zjebany. A szkoda będzie. Chyba z tej gry nie będę nagrywał więcej. No okej. O, i się naprawiło, no ale to jest taki filmik bardziej, więc zobaczymy.
Główna konsola okrętowa jest tuż obok.
Wow, ale crash.
Kapitanie, obok nas znajduje się portal odbiorczy systemu teletransportowego, czyli promień transportowy.
O kur...
Kapitanie, obok nas znajduje się portal remontowy. Jest to specjalny system do usuwania uszkodzeń w warunkach polowych. W celu przemieszczenia się należy wejść w promień i zaczekać na sygnał, a następnie nacisnąć i przytrzymać klawisz startu. Zazwyczaj jest to X. Portal jest wyposażony w system wykrywający obcych, który jest bezpośrednio połączony z komputerem okrętowym. Dzięki temu urządzeniu nie musimy korzystać z archaicznych włazów w kadłubie okrętu.
Daje on również możliwość wciągania na pokład ładunków. Aby przeprowadzić remont, wystarczy po prostu znaleźć się w promieniu siłowym i zaczekać, aż nanomontery zakończą pracę. Niestety, dokładność ogniskowania systemu na poziomie molekularnym pozwala przemieszczać ludzi tylko do dwustu metrów. Za to niszczyciele bezzałogowe i inne pojazdy możemy przerzucać na znacznie większe odległości.
Zaraz zetrę cię. Uwaga! Mechanizm samozniszczenia został aktywowany. Załoga musi natychmiast opuścić okręt.
Kapitanie, bierzmy nogi za pas. Za parę minut wszystko wyleci w powietrze. I my również.
No szkoda, że nic nie znaleźliśmy na tym statku. Kurczę, ten, ten błąd po prostu wkurza troszkę. E, jak Eileen mówiła, e,
Uszanowanie panu. Jak tam? W porządku?
tu, tutaj, tak właśnie <laughs> tutaj, gdzie no nie ma teksturek, znowu błąd. E, można się naprawić tak jakby. Dostaje się, jeżeli się użyje X-em, e, to dostaje się też rakiety, które mam, które zamieniłem. E, no są one lepsze niż te, które mamy. No i to tyle. E, a, i nie przejmujcie się, jeżeli ktoś grał e, tym, tą syrenką i wo-, e, syrenką, kurde. Tym hałasem i że niby wybuchnie za chwilę tamten statek, czy coś takiego za dwie minuty, albo inne takie bzdurki, bo to nie wybuchnie. Już raz czekałem na tym statku. Parę minut, nie wybuchło. Całe życie w kłamstwie. Dobra.
Okno wiadomości radiowych zawiera listę ostatnich otrzymanych lub przechwyconych wiadomości. Wyświetla się je przy pomocy specjalnego klawisza. Zazwyczaj jest to N. Handlowiec wziął nas za okręt patrolowy. Nawet zlecił nam misję i obiecuje nagrodę, jeśli ją wykonamy. To jest okno zadań, kapitanie. Zawiera listę spraw bieżących i tak zwanych misji. Misje otrzymujemy od klanów, które zazwyczaj nieźle za nie płacą. Aby wyświetlić listę, należy użyć specjalnego klawisza. Zazwyczaj jest to klawisz B. Jeśli klikniesz lewym przyciskiem myszy na misji, wyświetli się okno z jej opisem. W momencie, kiedy misja się kończy, powodzeniem lub klęską, zapis o niej zostanie usunięty.
Dobra. Ja.
Dobra, Irene już nie gada znowu. Ciągle się wcina e, zdanie. E, no cóż, nie będę więcej nagrywał, bo to nie ma sensu. E, no cóż, no i nie wiem, czy to nie jest chyba ostatni odcinek z tej gry, no bo błędów jest pełno. Mam jeszcze tą wersję ze Steama, ale tam jest po angielsku, ja chcę po polsku prowadzić. Angiel angielskiego za bardzo nie znam, żeby móc cał, y, wszystko po angielsku tamten ogarnąć. Chociaż nie wiem, zobaczycie. Y, no jeżeli ktoś zna odpowiedź na to pyta, y, na to, co się teraz tu dzieje, w ogóle teksturek nie ma, nie wiem, jakieś takie coś. <laughs> No to może pisać w komentarzu albo pomóc, nie wiem. Na pewno będę... Y, na pewno każda pomoc jest mile widzialna. Yy, Dopowiem tylko, że karta dźwięk, karta graficzna jest, ma wszystkie dobre nowe sterowniki, jak i Directa mam najnowszego pobranego. Więc no nie wiem, może mi ktoś pomóc. Dzięki.